Kamery Polsatu przyłapały Nawrockiego w oknie Belwederu. To rano zaczął krzyczeć do ludzi. Karol Nawrocki dopiero co został prezydentem, a już nie może się odpędzić od blasku fleszy. Teraz został złapany przez kamerę Polsatu, a nowe kadry z nim w roli głównej od razu wywołały wielką dyskusję. Pierwsze dni i pierwsze decyzje Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki od momentu zaprzysiężenia nie ma ani chwili spokoju. Zaledwie dwa dni po objęciu urzędu prezydenta zdążył już podjąć pierwsze działania. Jednym z nich była wizyta w Kaliszu, gdzie podpisał swoją pierwszą inicjatywę ustawodawczą dotyczącą budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Nawet, gdy nikt nie myślał jeszcze o kampanii prezydenckiej, to zbieraliśmy podpisy pod obywatelskim projektem dotyczącym C P K, co pokazuje, że jest to dla taty ważna sprawa, powiedział Daniel Nawrocki. Oczekiwania wobec jego prezydentury są ogromne, cała Polska z uwagą obserwuje, jakie kroki podejmie, jakie decyzje będą priorytetem i w jakim kierunku pójdzie jego styl sprawowania władzy. Pierwsze ruchy pokazują, że Nawrocki chce działać dynamicznie, choć opinia publiczna wciąż czeka na sygnały, jakie wartości będą wyznaczać jego kadencję. Zagrożenie dla rodziny Nawrockiego. Równolegle do politycznych decyzji trwa dyskusja o życiu prywatnym prezydenta. W centrum zainteresowania znajdują się nie tylko on sam, ale także jego żona i dzieci. Dzieci Karola Nawrockiego były aktywnie obecne w kampanii, towarzysząc ojcu w wielu wystąpieniach. Ekspert do spraw marketingu politycznego, Mirosław Oczkoś, ostrzega jednak, że w przypadku tak wysokiej ekspozycji istnieje ryzyko, iż najmłodsi mogą stać się celem internetowego hejtu. Polityka to brutalna gra. Na pewnym etapie nie opłaca się poświęcać dobrostanu dziecka w zamian za punkty polityczne. Ola Kwaśniewska była nieobecna w mediach przez większą część kadencji ojca. Nie udzielała wywiadów, nie uczestniczyła w kampaniach. To była bardzo mądra decyzja, mówił w rozmowie z Faktem. W jego opinii, prezydent powinien zachować daleko idącą ostrożność i chronić prywatność swoich pociech, unikając ich wykorzystywania do celów politycznych. Prezydentura kiedyś się kończy, ale życie tych młodych ludzi trwa. To, co wydarzy się dziś, może wrócić za kilka lat jak bumerang. Marketingowcy powiedzą, użyjmy dziecka, to działa. Ale konsekwencje mogą być nieprzewidywalne. Nawrocki został zauważony w oknie Belwederu.
Kamery Polsatu uchwyciły zaskakujący kadr. Prezydent Karol Nawrocki pojawił się w oknie Belwederu, ubrany w czarny podkoszulek. Materiał szybko trafił do internetu, a w sieci natychmiast rozpoczęła się dyskusja. Kamery Polsat News zarejestrowały Karola Nawrockiego w oknie Belwederu. Prezydent pokazał się bez garnituru, w nieformalnym stroju. Będę wychodził za pół godziny, krzyknął. Ostatecznie zebrani przed rezydencją czekali na prezydenta nieco krócej. Nawrocki, już ubrany w garnitur, pozował do zdjęć i rozmawiał z ludźmi, czytamy w poście na Facebooku. Część komentujących potraktowała to jako zabawny, ludzki moment, inni jednak zarzucili mediom brak poszanowania prywatności głowy państwa. Wy się dobrze czujecie, Polsat? Teraz każda minuta i chwila z życia tegoż prezydenta będzie nam tu migać zdjęciami. Robienie sensacji, bo okazało się, że prezydent nie śpi w garniturze. Człowiek taki jak każdy, więc o co sensacja? Sytuacja stała się przyczynkiem do rozmowy o tym, gdzie kończy się prawo opinii publicznej do informacji, a zaczyna naruszanie prywatności prezydenta.